Graliście już w najnowszego skate'a? Tak czy nie? Bo sam spędzam tam trochę więcej wolnego czasu, ale do skate'a potrzebny jest odpowiedni pad, lecz zanim o nim, no to pamiętajcie o obserwacji profilu i polajkowaniu tego filmu. Marka Mojhon wysłała mi ostatnio cały pakiet swoich kontrolerów. I nie będę ukrywał, że to właśnie ten jest moim ulubieńcem. Dlaczego? Blitz dwa to nie tylko piękna kolorystyka. Biel, niebieski, pomarańcz wygląda to cudownie, trochę gundamowo. Ale jednocześnie poza podświetleniem mamy tutaj asymetryczny układ, który bardzo lubię, a jakość wykonania bije na głowę sporo popularnych, znacznie droższych marek. Bo serio, biorąc pod uwagę, że pierwszy raz spotykam się z produktami Mojhon, to wow, naprawdę nieźle. Plastiki są chropowate, twarde, a przełączniki wewnątrz mechaniczne i mają bardzo dobry punktowy klik, tak jak triggery czy bumpery. Gałki analogowe to chwalone Alpsy, aczkolwiek tutaj polecałbym wstępnie zrobić kalibrację zaraz po wypakowaniu, aby wyeliminować ewentualne niedoskonałości. Grip samego pada wsparty o gumę jest dobre, wibracje miłe, no i jeszcze mamy apkę do zaprogramowania klików głównych, jak i dodatkowych, bo poza tymi przyciskami z tyłu mamy jeszcze dwie dodatkowe łopatki na spodzie. Co ważne, pad jest bezprzewodowy i działa zarówno ze smartfonem, Switchem, jak i P C-tem. Xboxa niestety nie mam, więc tego wam nie potwierdzę, natomiast z PlayStation pięć nie działa, ale tego akurat się spodziewałem. Precyzja bez zarzutu, zresztą mamy tutaj dwa tysiące herców, no i jeszcze wbudowany żyroskop, a jeżeli miałbym się czegoś jakkolwiek czepić, no to tych czterech przycisków na spodzie, które mają troszkę gorsze spasowanie, ale całościowo naprawdę ciekawy sprzęt, solidny, no i myślę, że to udany debiut na naszym rynku, a cenę za ten kontroler znajdziecie standardowo w przypiętym komentarzu.